Dzień dobry, coś tam. Dzień dobry wieczór, że tak powiem. E, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii Saints Row The Third. Gra jest stosunkowo krótka, ale ma bardzo nawet niezłe D L C. I no trochę się spóźniłem z nagraniem tej serii. E, wiem, bardzo mi się spóźniła. Spóźniło. Okej, więc żeby was nie zagłuszać, czego nie będę robił, um, przywrócę na czterdzieści, żebyście po prostu nie zagłuszali, żeby gra nie zagłuszała mojego głosu. Oczywiście jeśli będzie źle, jeśli zagłuszy um, mój głos w tym odcinku, to oczywiście w następnym spróbuję to wyeliminować. Ok, więc stwórzmy nową grę w kampanii. Eee, tak. Luzacka. Eee, deszczyk. Nie chcę lamić, więc wezmę na luzackę, man, że tak powiem. Nie umiem bitować, ani nic takiego. Eee, gram... Nie, trzydzieści F P S-ów na razie, więc nie, nie będzie takiego lagowania. Słodka ta woda. Dziwna. Okej. Podbój. Mm. Oj, lag. Ha, akurat to wykrakałem, że niby nie będzie lagować. Okej, ja to może pominę, bo to jest dziwne. O. Conquest. Aha, to, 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 to. Nie, to, to jest po prostu opóźnione. Opóźnione. Krew mu się leje, jak on nic nie dost- nigdzie nie dostał. O, co się stało? Z jego twarzą. Chuck Norris. Kamehameha. Nice. Zabranione w Kalifornii. Spoko.
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
Okej, na razie małe cięcie, ja to pominę. Okej, mała przerwa była. Że tak powiem, sę. E, o! Dawno w ogóle z Saints Row nie grałem. Już tam... O! Coś walnęło. Nie widzę teraz. Du, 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 du. I strażnicy zostali zabici, to sobie może Tigla wezmę.
Mistrz.
Have a punch.
Dobra. Ale ja dostaję tam. Iść na górę.
It matters.
Okej, już idę.
Get the hell out of here.
Ha. Boom, headshot. Tu jest jakiś. Okej, sobie ja tu wybiorę sobie... Krukow to jest? Chyba Krukow. O! Mogę go sobie na tarczę. Jest strzelę. Ej, dobra, niepotrzebny. O! Patrzcie, coś mi się stało z grafiką. Zaraz sprawdzę, co tu się dzieje. Sterowanie obraz. tysiąc dwieście. O, wysokie mam. V-Sync, tak. No, to mi się przyda. Zastosuj. Tak. Może teraz mi się to... Nie, dalej to mam, nie wiem, ostatnio mi się w ogóle te gry bugują, na przykład Minecraft, takie paski i teraz Saints Row.
No way we're cracking this thing.
Nie wiem.
Ready for plan B? Josh, come over here.
Got the tools right here, Holmes. So, uh, what's plan B? Huh? What? Fuck that. Low. What? Not cool, man.
Time to get to work.
Okej. Okay. Aha, Matrix.
Hey, I...
Okej, do góry, do góry.
Looks like the premonition lot.
E, o! Ale kto to jest? Autograf. Okej, biorę.
You have to sign it, please.
Hey, anything for a fan.
Hey, Josh Birk. Don't be starstruck. Very approachable. Want me to, uh, sign your breasts?
Uh,
Nie, fu, nie trzeba.
That night I need to use it.
Nightblade. No D V D. Kaboom!
Get the chopper, get this baby out of here.
Hey guys, call up the helicopter. Found the way to open the vault. Don't touch it!
Josh, are you trying to get us all jail time?
What? I don't want to be some dude's bitch.
Do I have to go after him?
Forget about it, he'll be fine.
A to słabo.
How long until the chopper gets here?
I don't know. Probably like two.
A nie.
Może trochę zmniejszę. Bo naprawdę chyba jednak mój komputer tego nie ogarnia. Mm. Ej, chyba to nie to. <clears throat> To było na obrazie. Ja chcę na średnie. Wysokie ultra, tak? Ale ja chcę średnie. Albo nie. Własne. Wygładzanie. Wygładzanie będzie. Im wyżej, tym ładniej, ale wolniej. Jest osiem, szesnaście. Trójlinowe poproszę. Szczegóły scen wysokie. Szczegóły oświetlenia. Niskie, wysokie, niskie. Niskie. Wysokie D X. Efekty. Aha, okej. Efekty plus, plus jeden, H D R. Aha, to się przyda. To się przyda, to się przyda. Stosuj. Może. O! Nie wiem, czy jest dobrze, ale powinno być akurat. Hmm, czy jest dobrze? Trochę lepiej. Oho, ho, kabum! Wow, co tu mi się stało z grafiką? Jakieś trzy D chyba. O, aha, tego, od tego flasha coś się zbugowało. Patrzcie, jaki ogień. Naprawdę to jest coś pobugowane. Naprawdę.
I'm gonna kill Burke if I see him again.
Uh, I thought you two really had something there.
Oh, don't even go there.
Hey, just saying.
To I said. No gin, Boże. O, czekajcie, zrobiłem tak. Na Spartanina. Ty gin. Ty też. Jestem z Zezolem. Okej, a ty na razie. Nie, rzuć go. Kabu! Hu, hu, hu. Ale fajnie leci. O, tarczownicy. Tarcza. Pff, mi nic to nie da. Jehoho! To jest tarcza! Ja nie podniosę tarczy. Eee, where? O, tu są jeszcze kamperzy. Broń się. Oh shit. Oh. Dobra, Mordor. Ja nie wiem, czy on dostaje w dupę. O.
Dawaj do góry.
And you?
Stay with the ball.
We'll see you when we touch down.
Let's go! Hold it steady!
Nie mogę zobaczyć. Dobra. Jeszcze to po... Nie, o, to mogę wyrąbać. Jeszcze heli. Szybko, a! Gleba. Kurde, to nie chcę wybuchnąć. O, tam jest jakiś murzyn. Dobra, napraw to szybko.
Appreciate that kind of negativity.
Szybko, to, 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 to mi się... O, tak wybuchło. Jak ładnie. Dobra, jeszcze ty. Ja cię nie chcę widzieć. Oj, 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 oj. O, jak się wbija. Nie. On tak trochę trzęsie tym.
How much armor's on that damn thing?
Jeszcze tu cię. Cię mam, tu cię mam. Oj, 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 oj.
Damn it, watch where you're flying!
A! O, ale teraz jak gram, to naprawdę nie ma już chyba tych bugów. Yy... W sensie... O, szybko, szybko. O, okej, okay, parę to. O, nie, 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 nie. Dobra, tam wybuchło. Tam ktoś... Jen, zgiń, żeż... Idzie ten. Oj. O, o.
That's right. Oh, Piper. No, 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 no!
O, wdupci się w nas.
Well,
Chłe, chłe. Trochę go to przeraziło. Naszego bohatera. Mhm. Okej. Eee, więc lecimy dalej.
Wczytywanie. To teraz sobie chyba zrobimy tak, że, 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 że. Nie, że, że, tylko wybierzemy naszą fajną postać. Potem, potem będziemy projektować. Pobierz postać. O, strony. Eee, nie. Ja chcę ciebie. Chodź. Eee, ciało. Płeć. Mężczyzna. Tak, męż, mężczyzna. Rasa. Latynos. Azjata Afroamerykanin, czyli Mudzin. Mudzin, dobra. Będzie Latynos. Oj, jednak nie. Ja chcę biały, biały, biały. Budowa atletyczna. Szczupła, otyła. Atletyczna. Wow. A tak, o, pudzian, nie? O, ja zawsze na początek brałem nie szczupłego, ale atletycznego na full. Więc wezmę pięćdziesiąt, nie, dobra, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Okej, niech będzie tak. Skóra. Kaukaska. Karnacja. Bikini. Seriously. Wiek. O, ale stary. Wiek zero. dwadzieścia cztery. Dobra, dalej. Seksapil. Ej, zaraz, to co się... A, za dup, za dupkę. Co się dzieje? Dobra. Ale mały. Dobra, bierzemy na pety. Nie wiem, nudzi mi się. Okej. Teraz bierzemy sobie twarziczkę. Hmm. Nos, usta, podbródek. Tu chyba nie ma co z oczy. Nie, dobra, dobra, dobra. Wstecz. Escape. Escape. Włosy. Głowa. Czyli liderka, czapeczka, debiutantka do ramion. Egipska. What the fuck? Hard rock. Hard rock. Rockers, jak do Hollywood. Jak do Hollywood. Blondynka. Weźmiemy brązowe. Kolor ozdób we włosach, brwi, głowa. Okej, dobra, zostaw. Eee, twarz. Ja chcę. Aha, nie mogę, bo nie mam. Okej, osobowy. Apacz. Noob ty siglosz. Noob dog siglosz poproszę. Andrewina.
Pier... Okej, niech będzie. I rozpocznijmy grę. Kakaka it. Okej. Pakowali mnie do paki, och.
Fuck is this? We paid up this month. Someone paid more.
We got arrested.
No, not us. Burke's right. Trainers got big city pussies. Seriously, movie deals, commercials. Saints name used to mean something more than body spray and some ass tasting energy drink. Brand's worth a shitload of money. Is that what it's all about?
It's always about the money, Mister Gat, which is precisely why our employer wishes to speak with you. If you'll indulge us.
Oh my god, tylko nie to. Niebo nad Steelport. Okej, odpalmy sobie tą misję.
You have any idea who we're fucking with here?
No właśnie.
Of course.
No chyba nie.
A remarkable night. These visions are realized by Philippe Laurent, chairman of a multinational organization called the
Syndicate.
Evidently not, or you would not have bought our bank.
A ich banka.
Wonder why you are still leaving this bank.
Actually, I wonder why my foot's not up your ass at this point.
<laughs>
Like it or not, Mister Our organization is expanding in this security. I am offering you the chance to leverage your assets against your life.
You may continue to operate the Saints Baltimore Media Group as you see fit, in exchange for cease and desist and a monthly gross revenue.
Saint Syndicate.
That is very
Brutto srutto.
Listen, you French fuck.
Me,
So make yourself a fucking wall. We done.
enough so you have two options in this situation.
O. O! Jaki hardcore.
What the hell's going on?
Oho!
Boss, you got a van. No, not without you. What, just like half a dozen guys? I can take it.
What about the plane?
I'll fly it back to Stillwater.
Johnny, you can't even drive stick. How are you gonna fly a plane?
Details, details. Just cover the boss. Go. I got this.
Hm, jaki od odważny, że tak powiem, że... Magiczny napój. Gat. Gat. Okej. Okay. Du, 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 du. P P, P P M. Och! No, trochę zrąbałem. O, i... O. Coś mi się chyba udało. Okej, policaje. Wow, poniosło mnie. Ulololo. O, o. Moment. A, moment, moment, moment. Coś laga, laga, laga. Lag. Moment na chwilę przerwę. Przerwę. Okej, okej, okej. Już, już. A, mam już pistola. A ty jeszcze. Jeszcze go sobie rzucę. Pyk. I bloczadło. Okej, już go nie potrzebuję. O! Dobra, może. Jeszcze potrzebuję.
Thought you might be challenged.
Okej.
Johnny, we're about to jump!
Right on. I'll see you in still.
Johnny?
Okay. O, o. Jednego chyba zabiło. Zabili.
Okej. Okay. Ech. A ich chcę trafić. Okej. Okay. E, w ogóle spada. Tak, a! Wydaje się, jakby w ogóle nie spadało. Zaraz ją... A, dogonimy.
I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time.
Are you kidding me? I've never let my girl. Wait, what is that?
What is what?
That plane. Okay, don't freak out or anything. But I think that plane is gonna try to ram us.
What do you mean, don't freak out? Do you have a plan?
Yeah. I shoot out the window, land in the plane, kill police, then jump out the back again.
You mean we, right?
Look, just remember how happy you were when I caught you.
What?
Land the plane. Fuck is I thinking?
Hardkorowo. To było dziwne. Dziw... I hardkorowe.
Well, two out of four ain't bad. Nothing slows me down.
A nie. Gincie. Kurde. Dobra. A, do góry. Szybko. Dobra, zeszłam D. No ty. Lecimy.
How much shit was in that plane?
Och, karton, żebym tylko nie wpadł. Żeby złapać zanim, zanim oni przylecą? Chyba tak.
You're a fucking asshole!
Okay, I deserve that.
Mhm. Zasłużył, na pewno. Mhm. Przeżył? Jaki hardcore.
Negotiations were less than successful. The L A P D will fight the war. Seaport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mister Cubain, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mister Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing.
Hm. Wkurzony. Dobra, no to na tyle na razie w tym odcinku. Pierwszym i nie ostatnim, więc oczekujcie go, bo niedługo się ukaże. A więc ja się z wami na razie żegnam. Jest nara, ja spadam, <laughs> że tak to ujmę. Więc na razie trzymajcie się i hej.